Dzień dobry, kto już wstał, słuchajcie, co to była za noc. Dokładnie gdzieś nad tymi budynkami, nad tymi wieżowcami na poznańskim osiedlu od godziny 1:00 w nocy rozciągała się zieleń i purpura, kolory zorzy polarnej, przepięknie widoczne również gołym okiem, coś niesamowitego, ale to na pewno za mało, żeby dokładnie ocenić to, co działo się na niebie minionej nocy. Zapraszam, zobaczcie, jak to wyglądało podczas naszego rekordowego 8-godzinnego live. Dobra, jesteśmy w środku, tutaj tak nie wieje przynajmniej. Niestety pogoda w Poznaniu, przynajmniej w ciągu dnia, nieco się popsuła. Mam nadzieję, że do wieczora się poprawi. W końcu próbujemy dzisiaj zapolować na kometę, może jeszcze raz na jakieś ostatki zorzy, ale to wyjdzie tak naprawdę bliżej wieczora. Ale co teraz? Teraz to trzeba obrobić materiał, który zebrał się przez całą noc, ponad 1000 zdjęć, blisko nawet 1500 pojedynczych rawów. To wszystko w Lightroomie powoli się przetwarza. A tak to wygląda z tej perspektywy. Ponad 1500 pojedynczych zdjęć, które utworzą nam, mam nadzieję, że fajny timelapse z tego, co działo się nad Poznaniem. No ale nocka zarwana. Ale nie żałuję. Słuchajcie, dla takich momentów, które naprawdę rzadko się zdarzają, nie wiadomo, kiedy kolejny raz będzie nam dane zobaczyć zorzę polarną prawie że z centrum miasta i faktycznie była widoczna gołym okiem. Nie żałuję ani minuty, którą w nocy spędziłem z wami na streamku. No oczywiście trzecia kawa i nie ostatnia pewnie dzisiaj. Trzeba jakoś na siłach utrzymać się do wieczora, a jak już mówiłem, próbujemy dzisiaj jeszcze przynajmniej omówić kometę. Czy coś będzie widać, nie wiem, ale omówimy sobie to, co nas czeka w najbliższych dniach. Do zobaczenia wieczorem. A teraz zobaczcie, jak to wyglądało nocą już na zmontowanym timelapsie.
Co to był za wieczór? Powiedzieć, że coś niesamowitego działo się na niebie, to za mało, ale pewnie to określenie najczęściej pojawiało się na ustach tych, co widzieli zorzę polarną minionej nocy. Ale od początku. Zorza zaczęła pojawiać się już po godzinie 19, ale rzecz jasna tylko tam, gdzie niebo było już ciemne, no i chmury nie przeszkadzały. Ja pierwszą relację dostałem od D-Base, naszej korespondentki z Białegostoku. W tym czasie Poznań niestety był pod chmurami i taki stan rzeczy utrzymywał się aż do północy. W międzyczasie nawet popadało, ale decyzja była, że czekamy, bo takie okazje nie zdarzają się za często. Czekając na przejaśnienia w Poznaniu, podsyłaliście setki pięknych zdjęć zorzy.
która w kilkudziesięciominutowych odstępach nasilała się, czasem słabła i ponownie przybierała na sile. Około 20 minut po północy zaczęło powoli przejaśniać się również nad Poznaniem. Jednocześnie przychodziło kolejne zintensyfikowanie zorzy związane z nagłym wzrostem gęstości wiatru słonecznego, co mogło być spowodowane tym, że ta główna część CME właśnie mijała sondy w punkcie L1. Mija kilka minut, kilkanaście i niebo zaczyna całkowicie przeczyszczać się nad miastem, zresztą też nad sporą częścią północno-zachodniej Polski. No i zaczyna się najlepszy, największy spektakl. Najpierw zieleń nisko przy horyzoncie, kilkadziesiąt minut później około pierwszej nasila się i dochodzi purpura z wysokimi filarami sięgającymi nawet zenitu. Kolory zorzy widoczne gołym okiem z Poznania. Nie przeszkadzało nawet to, że wzrok nie był dostosowany do ciemnego nieba, bo cały czas zerkałem na monitory. Oczywiście barwy zorzy widoczne na żywo nie były tak nasycone, jak to widać na zdjęciach, ale purpura i blada zieleń były wyraźnie zauważalne. Bez problemu zorza wychodziła na szybkich zdjęciach robionych smartfonem, a rejestracja aparatem pełnoklatkowym z szerokokątnym obiektywem to już była bajka, zresztą widzicie to teraz na ekranie. Minionej nocy burza magnetyczna była bliska osiągnięcia najwyższej aktywności. Zorza z Poznania była widoczna między wpół do pierwszej a 3:30, choć największy spektakl dała między pierwszą a drugą. Czy w piątek będzie powtórka? Pewnie nie w takiej skali, ale szykujcie się powoli na oglądanie komety, która już lada moment będzie widoczna wieczorami na zachodnim niebie. Dzięki za blisko 8 godzin wspólnego oglądania nieba na live.